3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole. I dzisiaj mamy nietypowy filmik, a nietypowy dlatego, że mam coś takiego w rękach. Jak myślicie, do czego nam to dzisiaj potrzebne?
Czy będziemy policjantami przez 24 godziny?
Nie, Bogdanie, mylisz się, ale pomysł jest fajny, musimy to kiedyś nakręcić. Dzisiaj spędzimy 24 godziny w kajdankach. Ale nie ja sama, Bogdan będzie ze mną.
Tak, czekaj, co, ja? Nic mi nie powiedziałaś. Na pewno się tego nie spodziewałem.
Tak, będziesz musiał dzisiaj robić wiele rzeczy jedną ręką.
Będę musiał jedną ręką chodzić, jeść, korzystać z telefonu. Fajnie, ale myślę, że będzie trudno.
O tym się właśnie przekonamy. Przyjrzyjmy się teraz pierwszemu zadaniu. Nawet ja nie wiem, co to będzie. Zadanie przygotował dla nas zespół. Dobra, jakie jest pierwsze zadanie? Otwórzmy kopertę.
Ciekawe, co tam jest?
I śniadanie.
Śniadanie. Ale co, będziemy musieli jeść z jednego talerza?
Nie, Bogdanie, o czym ty mówisz? Będziemy siedzieć przy jednym stole, tylko złączeni rękoma. Ja będę jadła prawą ręką, a ty niestety lewą.
A dlaczego ja? Też chciałem jeść prawą ręką.
No, to zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. Raz, dwa, trzy. No mówiłam ci, teraz wszystko już jest jasne. Chodźmy do kuchni. A, czekaj, zapomniałam, musimy się jeszcze skuć. Prawa ręka i... O!
Okej.
<laughs> Dobra, teraz ja.
Nicole, nie tak ciasno.
Nie ma sprawy, mnie też będzie ściskać. A nie.
Ale masz mniejsze ręce.
Dobra, tam chodźmy. Dobra, chodźmy. Aj, weź no!
Nicole, ostrożnie.
Tak, na śniadanie jem płatki z mlekiem. Najpierw będziemy potrzebować mleka. Mleko jest. Kurczę, trzeba będzie jeszcze dobrze obciąć. Krótko mówiąc, będzie to nudne, więc żeby było ciekawiej, zrobię to ręką, którą mam skutą. Po co ja to w ogóle robię? Tak, dobra, bierzemy nożyczki.
Dobrze, tylko ostrożnie, ostrożnie.
No kurczę, Bogdan! Uspokój się. Teraz to trudniejsze niż myślałam. Mogłam to zrobić bez kajdanek. Ach, lupnęło, wszystko jest w mleku. Mamo! <laughs> Tak, zadanie wykonane, mleko otwarte.
A wzięłaś talerz?
Oj, nie wzięłam, czekaj, weźmiemy.
Nicole!
No dawaj! Au! Nie ciągnij mnie!
A ty mnie.
Teraz płatki. A ty w ogóle będziesz coś jadł?
Zrobię sobie kanapkę.
Tak, potem dolejemy tutaj mleka. I teraz naleję mleko tą skutą ręką. To będzie trudne, tylko nie naciskaj, proszę. Na razie idzie dobrze.
No i rozlałaś.
Zrobiłeś to, co ty żartujesz sobie? Dobra, wezmę serwetkę. Jestem na ciebie zła, już po tobie.
Wycieraj, skoro rozlałaś.
Jak niby ja rozlałam?
No przecież ty rozlałaś.
Nieważne. Dobra, będziesz robił kanapkę, a ja się na tobie zemszczę.
Nie mogę zrobić normalnej kanapki, to zrobię dziwną. A dokładniej będzie to kanapka dla faceta. Wzięliśmy chleb, weźmiemy kiełbaski, ketchup.
A masło?
Bez tego. Tak, trzeba pokroić kiełbasę, bo jest bardzo gruba. Potniemy ją nożyczkami. To jest czysto męska kanapka.
Przy okazji mam kolejny lifehack. Dodajemy majonez, ketchup, mieszamy, następnie maczamy kiełbasę i gryziemy.
Dobra, kiedyś spróbuję, ale teraz zrobimy to według mojego przepisu. Nalewamy ketchup i kanapka gotowa.
Zróbmy to tak, jak ja to zrobiłam. Tak to nie jest wcale ciekawe.
No i lecimy. Nicole!
Obiecałam i zrobiłam.
Kurczę, Nicole, moja kanapka mogła być w 100% smaczna, a teraz nie będzie.
Bogdan, czy my jakoś nielogicznie nie usiedliśmy? No dobra.
Męska kanapka, to rozumiem.
Daj mi łyżkę, bo już nie mogę.
Nicole, nie mogę jeść mojej kanapki. Ajajaj.
Żartujesz, moja łyżka zaraz spadnie.
A mi spadnie moja kanapka.
Kanapka dla dzieci. Dlaczego kanapka dla dzieci? Zwykła kanapka. Co ty żartujesz sobie?
Nie przeszkadzaj mi w jedzeniu.
Co ty w ogóle robisz? Dlaczego ciągniesz w tę i w tamtą?
Dobra, raz ty nabierasz łyżką, a raz ja biorę gryza.
Aha. Dobra, najadłam się. Chodźmy zrobić drugie zadanie. I tak, ziemki, kolejne zadanie mamy w tej kopercie. I myślę, że to będzie... Co my zwykle robimy rano? No, może to będzie jakiś spacer z psem?
Nie z psem, ale z psami.
O matko, dosyć. Tak, dobra, otwórzmy kopertę, nie chcę zgadywać. I tak, co my tu mamy? To rozciąganie. Tak, czekaj. Rozciąganie w kajdankach? Niby jak? Ja nie zdołam nic zrobić. Gimnastyka nie wymaga tylko nóg, ale także rąk.
Jest to w pewien sposób trudne wyzwanie. Boję się nawet wyobrazić sobie, co będzie dalej. Będziemy uciekać w kajdankach przed psami?
Dobra, zróbmy teraz rozciąganie. Psy będą później. Tak, pierwszym ćwiczeniem jest wypad. Miałam już lekcję zrobienia szpagatu, a tam wypad był podstawą. Dobra, wystawiasz nogę. Aj!
Aj, kajdanki są dla mnie za małe.
No i co? Dla mnie są duże. Ach, nie mogę się tak rozciągać.
Ale ja w ogóle nie chcę tego robić, kurczę.
Spójrzcie, ziomki, jak właściwie można to zrobić.
Po prostu posiedzę.
Dobra, teraz się rozciągamy.
Nie idzie ci to najlepiej. <laughs>
I tak, teraz wykonujemy ćwiczenie z chwytem. Dalej.
Chwytaniem czego?
Nogi! Ręka mnie boli w tych kajdankach, kurczę. Au, aj!
<laughs> W ten sposób można sobie zrobić tylko krzywdę.
No cóż, co mogę powiedzieć? Okazuje się, że to fajne wyzwanie. W zasadzie mi się podoba. Rozciąganie jest proste, produktywne. Będę naładowana przez cały dzień. Wow!
Ćwiczenie polegało na chwytaniu.
Tak, to jest trzecie ćwiczenie, które jest podobne do tego, co robiliśmy, ale jest w pozycji leżącej, a właściwie siedzącej. Moja ręka chce dla mnie jak najlepiej, noga zresztą też. Spójrzcie, po prostu odpadło, kiedy wykonywaliśmy ostatnie ćwiczenie.
Dobrze, że nie mam takich problemów.
I w górę, dalej.
Ała.
Hop.
O!
I w górę, dalej.
<laughs>
Hop. I jeszcze.
A, ziomeczki, to dla mnie takie trudne.
Kochani, dzisiaj jest wietrzny dzień, a swoją drogą nie bez powodu jesteśmy na ulicy, ponieważ właśnie przeczytaliśmy kolejne zadanie. A wiecie, co to jest? Musisz prowadzić samochód w kajdankach.
I tak, pierwszym zadaniem jest dostanie się do samochodu w kajdankach. Wsiadaj, trzymam drzwi.
Tylko bądź ostrożny.
Aj!
Skręciłeś mi rękę, co ty robisz?
Tak, ziomeczki.
Jeszcze kawałek. Ugh.
O.
Ziomeczki, wylądowaliśmy.
Chyba jest w porządku, chociaż było kilka ofiar.
Dobra ludzie, jedziemy! Dobra, uruchamiamy samochód. No i musimy zapiąć pasy, bo będzie piszczało. Okej, no to ruszamy. Uhu, jedziemy! O, no dawaj, dawaj, Nicole, pomóż mi!
No dobra, jedziemy. I dokąd dalej? Gdzie mamy jechać?
No, w lewo!
Tylko uważaj, bo zaraz uderzymy w samochód.
O nie.
Co nie? Uważaj, zobacz, zaraz wjedziemy w płot!
O nie, Nicole!
Nie! Bogdan, no co ty?
Boję się, ziomeczki, strasznie się boję. Łatwo jest prowadzić taki samochód obiema rękami, ale gdy już trzeba trzema, to jest bardzo dziwne uczucie. Jeszcze ulica jest taka wąska, można uderzyć w inne samochody.
Nie należy wpadać na inne samochody.
Nicole, przed nami jest kamienny mur! Nie możemy w niego wjechać!
Uważaj! Ziomki, jeśli wjedziemy w ten jacht, to nie wypłacimy się do końca swoich dni. A Bogdan stara się nie wjechać w jakiś płot. Cóż, ziomki, wydaje mi się, że wyzwanie się udało, a teraz musimy tylko wrócić do domu żywi. Dobra, dawaj. Kochani, jak widać, wiatr wcale nie słabnie, ale czas na kolejne zadanie, które właśnie otworzyliśmy. Wiecie, co to jest? Polega na nakręceniu filmiku na TikToka! Jedną ręką! Wyzwanie jednej ręki, czy jak ktoś tam nazywa. Tak więc jedziemy, dotarliśmy już do morza i widoki są po prostu... Cóż, ziomki, nakręciliśmy TikToka, ukończyliśmy to wyzwanie, ale wpadłam na pomysł. To wyzwanie tylko dla mnie. Teraz jesteśmy w strefie rozrywki i są tu przeróżne rozrywki. W oddali znajduje się strzelnica, a wygrywa ten, kto da najwięcej strzałów. I trzeba strzelać z ręki w kajdance. Na początku filmu myślałam, że będziemy wszystko robić wolną ręką, a nie tą skutą, dlatego wybrałam prawą. Ale potem, kiedy zdałam sobie sprawę, że to nie jest ciekawe i powiedzieli mi, że muszę robić wszystko drugą ręką, zdałam sobie sprawę, że byłam bardzo głupia. I teraz mogę bardzo dotkliwie przegrać, bo łatwiej jest strzelać prawą ręką niż lewą. I tak, ziomki, teraz dadzą nam broń, spróbujemy lewą ręką, a właściwie ja spróbuję lewą ręką. Dobra, ziomki, jest tu celownik laserowy. Ja nie mogę, udało mi się. I teraz myślę, że zrobię tą skutą ręką. Jeszcze dwa trafienia!
Daj spróbować!
A nieźle, ani jednego nie trafiłeś. <laughs> Możemy wybrać zabawkę, wow! Czekaj, czy mogę dostać pączki? <laughs> Dzięki! <laughs> Dali nam pączka. Przynajmniej coś przyjemnego. Dobra, przejdźmy do kolejnego zadania. Ziomki, kolejne zadanie dotyczy psów. Jak widzicie, psy są gotowe na spacer. A my szczerze mówiąc nie bardzo, bo jesteśmy skuci. Zatem ziomki, kolejnym wyzwaniem będzie przygotowanie psów i pójście z nimi na spacer. Ciężko je ubrać dwoma rękoma, a co dopiero jedną. Dobra, spróbujmy.
No więc, kochani, pierwszy raz w życiu zakładam obrożę. No tak, to powinno być tutaj.
Będzie ci trudniej, bo robisz to po raz pierwszy.
Ach, kurczę, bardzo mi przeszkadzasz.
Oj, przestań, nie przeszkadzaj mi. Kiki, chodź tutaj! No chodź! Kiki, chodź, proszę, chodź!
Dobra, nie ruszaj się, prawie mam.
Nie, czekaj! Nie no, źle to zakładasz, zobacz. Czekaj.
Nie no, dobrze jest, nie przeszkadzaj.
No nie, kurczę, to powinno być między łapami, a nie tutaj, no.
No co ty? No przestań! Już prawie się udało, nie przeszkadzaj.
No nie, źle to robisz, no.
Zajmij się Kiki.
Mówiłam, że źle go ubrałeś.
Jak ziomeczki, myślę, że wyszło całkiem nieźle.
No nie, niedobrze, jest mu niewygodnie.
Pies jest szczęśliwy.
Dobra, zobacz, tu łapiesz.
Ziomeczki, zobaczcie, jak ona to robi. Napiszcie w komentarzach.
No nie, czekaj! No czekaj, no!
Nicole, nie torturuj psa. <laughs> Dobra, gotowe, idziemy na spacer.
Chodźmy.
Dobra, Michael, idziemy.
Ach, jakie dobre pies...
Nicole, dokąd idziesz?
Au, no boli, no kurczę!
To wyzwanie jest bardzo traumatyczne. Jeśli te psy za chwilę kogoś nie ugryzą, to chyba my to zrobimy, bo nie da się już dłużej wytrzymać w tych kajdankach. Co ty robisz, Nicole?
Au! Dobra, ziomki, ja już tak nie mogę. 3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca. Nie zapomnijcie go polubić, napisać w komentarzach, jaki film chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. A my się rozkujmy. Dalej no. Pa, pa!